Witam na kanale Dzieciaki Testują. W dzisiejszym filmie przejrzymy sobie styczniowe nowości książkowe od wydawnictwa Harper Kids. A mamy tutaj kartonowe książeczki z serii Akademia Mądrego Dziecka, pierwsze słowa oraz pierwsze bajeczki. Książki z bardzo grubymi stronami, może tak będzie lepiej, i przesuwnymi elementami. Pierwsze słowa to jest seria książek, które jak widzicie nie mają wiele tekstu, jest jakieś pytanie odnoszące się do ruchomego elementu oraz taki jakby słowniczek tematycznie powiązany z tytułem książki. Co czytamy przed pójściem spać? I mamy tutaj bajkę, której zmieniają się strony. I bajką tą są trzy małe świnki. Co robimy przed pójściem spać? Przytulamy się. I jest mama, która przytula dzidziusia. Tutaj tak samo są słówka. No i na końcu naciągamy kołdrę na tego tutaj śpiącego maluszka. Nazwij wszystko, czego potrzebujesz, żeby iść spać. Na końcu jest spis wszystkich słówek, które znalazły się w książce, a tak wygląda ta seria. Jest już całkiem rozbudowana, sami przyznajcie. Sporo książek się w niej już ukazało. Druga z serii Akademia Mądrego Dziecka, Dzień dobry ptaszku. To też już jest całkiem rozbudowana seria, nie aż tak jak pierwsze słowa, ale zobaczcie, całkiem sporo tych pierwszych bajeczek już jest. I tutaj mamy więcej do czytania. Oczywiście ruchome elementy to jest coś wspaniałego moim zdaniem w książeczkach dla maluszków. Do przesuwania, odsuwania, odkrywania i krótka bajeczka. To jest też super seria książek, gdy dziecko chodzi do szkoły, czy zerówki, czy tam starszych grup przedszkolnych i uczy się czytać, bo zobaczcie, tutaj jest alfabet pisany. Więc moim zdaniem rewelacja, żeby na tych książeczkach dziecko też ćwiczyło samodzielne czytanie. No, zdaję sobie sprawę, że raczej nikt nie trzyma książek dla maluchów do czasów, aż jego dziecko pójdzie do szkoły, ale jeżeli macie różne wiekowo dzieci, to te książki też są super dla tych już wczesnoszkolnych dzieciaczków, żeby uczyły się po prostu czytać. No i nasz ptaszek odlatuje. Tak to wygląda. Z tej strony też możemy sobie odsunąć i też mamy tutaj pewną niespodziankę. Bardzo fajna seria. Uwielbiam w ogóle tę Kolekcję, może tak to nazwę, Akademia Mądrego Dziecka, bo jest to seria, w której ukazało się strasznie, ale to strasznie dużo różnych podserii. One wszystkie są super. I nie tylko kartonowych dla maluszków, ale też takich większych. Bardzo dużo recenzji książek serii Akademia Mądrego Dziecka jest na blogu. W opisie link do bloga, więc zajrzyjcie tam koniecznie. A my już przechodzimy do kolejnych styczniowych nowości. Bluey, jak narysować. 48 stron rysunkowej zabawy. Malutka modyfikacja, żebyście lepiej widzieli wnętrze książki. Nie potrafię rysować i takie książki są dla mnie zbawieniem, no bo krok po kroku pokazują, jak daną postać narysować. Jest Blue, jest Bingo, mama, tata, są babunie, są wszyscy bohaterowie znani z bajki. Chyba wszyscy. Powiem Wam, że ja aż tak telewizyjnej wersji nie znam, bo my to głównie książki czytamy o Bluey, nowości, które spod skrzydeł Harper Kids wychodzą, więc nie wiem, czy to są wszystkie postacie, czy jest ich więcej może w bajce? Nie mam pojęcia, ale jest ich tutaj bardzo dużo. Krok po kroku pokazane, jak daną postać narysować, a na końcu jest miejsce zapomnij o zasadach, rób co tylko chcesz. Książki o muminkach. Mamy tutaj trzy. I zaczniemy może od tej najmniejszej kartonowej. W ogóle muszę zaznaczyć, że muminki w tym roku obchodzą 80. urodziny. Z tej okazji powstało to wspaniałe wydanie jubileuszowe, zaraz do niego przejdziemy. No i mamy też kilka kartonowych książek o muminkach. Nie wiem, czy wiecie, na blogu są recenzje jeszcze dwóch innych, które wiele miesięcy temu już wyszły. Odwagi Muminku jest to książka, jak nie trudno się domyśleć, o odwadze. Muminek boi się zanurkować w wodzie, moczy sobie tylko stópki. Troszkę tutaj kłamie pannie Migotce, że się spieszy do domu, musi pomóc mamusi, nie może z nią wejść szukać muszli. Opowiada mamie, co się tam wydarzyło i mama go tutaj pociesza. Muminek w ogóle myśli, że panna Migotka niczego się nie boi, a to nieprawda i o tym dowiemy się w dalszej części książki. Zobaczcie, strony są elastyczne, są sztywne, ale nie aż takie grube jak w serii Akademia Mądrego Dziecka. Bardzo lubię Muminki, to jest bajka mojego dzieciństwa i z przyjemnością czytam wszystkie muminkowe nowości, jakie wychodzą, bo to jest taki dla mnie powrót troszeczkę do dzieciństwa. A tutaj już przejdziemy do tej jubileuszowej książki, albo nie, zostawmy ją na koniec. Najpierw szybki przegląd 100 naklejek, bo jest to książka pełna zadań, kolorowanek, labiryntów, no i naklejek, które wykorzystamy do książki, ale nie tylko, bo są tu też arkusze, którymi możemy się w dowolny sposób bawić, możemy je gdzie indziej naklejać. Zobaczcie, Tutaj są naklejki potrzebne do rozwiązania zadań, ale tutaj już nie. Także dziecko ma tutaj totalną dowolność, jeśli chodzi o używanie tych naklejek. Bardzo fajna broszurowa, niedroga książeczka z zadaniami. No i teraz już przejdźmy do jubileuszowego wydania z broszurkowej serii, których trochę już się ukazało. Zobaczcie, tutaj są wszystkie książeczki w serii broszurkowa, dzięki czemu ich cena też jest bardzo fajna i przystępna. A ten napis na okładce mieni się prawie że złotem. Zobaczcie, jak błyszczy. 80 lat Muminków. Historia na podstawie opowiadań autorki, więc nie jest to jej tekst, ale na podstawie. I mamy tu tak właściwie początki tego, od czego się zaczęła ta muminkowa przygoda w Dolinie Muminków. Dowiemy się, że tatuś Muminka zbudował dom, zapragnął podróżować, więc dom ten spakował na łódź, później go postawił na wysepce, poznał mamusię Muminka, przyszła wielka powódź i porwała tatusia Muminka, który gdzieś tam w szalupie w tym momencie akurat był, i porwała też dom. Mamusia z Muminkiem próbowali go odnaleźć. Tę historię mamy również z perspektywy mamy Muminka opowiedzianą w książce Pop-Up Muminki szukają domu. Jest recenzja na kanale oraz na blogu, zajrzyjcie. Tutaj mamy trochę bardziej rozwinięte to wszystko właśnie z perspektywy tatusia Muminka opisane. No bardzo fajna historia. Tatuś ją w ogóle opowiada Muminkowi i przyjaciołom, gdy za oknem szaleje burza, a oni przy kominku słuchają początków historii i tego, jak osiedli w Dolinie Muminków. Także tak się prezentują styczniowe nowości od wydawnictwa Harper Kids. Jest bardzo muminkowo, jak na początek roku Muminków zresztą przystało. Recenzje wszystkich tych książek znajdziecie na blogu, w opisie jest link do bloga. Serdecznie Was tam zapraszam.